Witam wszystkich serdecznie. Przed nami, jak widzimy, kod napisany przy pomocy rozszerzenia do P H P, które zwie się MySQL. Czyli tutaj, jak widzimy, mamy funkcje zaczynające się od MySQL, podkreślnik connect na przykład, który tutaj na przykład łączy się z bazą danych, prawda? W MySQLi te funkcje się trochę różnią. I teraz zobaczmy, y, tak ogólnie, czym się różnią i w jaki sposób szybko przejść właśnie z tych starych funkcji do tak jakby tych nowych, prawda? Jak przejść z MySQL Extension do MySQLi Extension, prawda? Z tego rozszerzenia do tego rozszerzenia. Przede wszystkim powinniśmy zwrócić uwagę na to, że mm, w MySQLi, kiedy tutaj się popatrzymy na stronie P H P, e, jest to tak jakby taka klasa, prawda? Która reprezentuje nam połączenie pomiędzy P H P a bazą MySQL. Można tutaj pisać w stylu proceduralnym, czyli takim jak właśnie tutaj w MySQL Extension, tak jak było wcześniej, czyli po prostu funkcje są tak wywoływane ogólnie, nie potrzeba nam klas i tym podobne, albo przy pomocy klas. My teraz pogadamy sobie o stylu proceduralnym. Jak zamienić, przejść z MySQL do MySQLi w stylu proceduralnym. Przede wszystkim, e, gdy wejdziemy sobie na przykład do połączenia, czyli dam kontrol F, connect, szukamy takich funkcji, co mają połączenie. Jak widzimy, tu jest taka funkcja. Otwórzmy ją. Jak widzimy, tutaj pisze, że to jest tak naprawdę alias konstruktora, czyli jest to tak jakby inna nazwa tego konstruktora. My się teraz skupiamy na proceduralnym start. Czyli żeby się połączyć, musimy podać, jak widzimy, hosta, username, password i tu jest coś nowego. Trzeba podać tutaj, e, database name. Po prostu w tym momencie zmieniam tutaj MySQL i connect, dodaję po prostu i i tutaj, kiedy wybieraliśmy naszą d-, bazę danych, to ją wybiera się w tym momencie, w tym miejscu. Czyli po kolei jest teraz login, to znaczy, y, do kogo, czego się łączymy, przepraszam, następnie login, hasło oraz jak się nazywa nasza baza danych. Ta baza tutaj, kurs MySQL, jest to po prostu baza, z której korzystaliśmy w poprzednim kursie, prawda? Tu się połączymy, root vertigo i tu mamy ten nasz kurs MySQL. Będziemy po prostu z niej dalej tutaj korzystać. E, Teraz oczywiście wyskoczy nam <laughs> trochę błędów, bo połączyliśmy się przy pomocy MySQLi, a dalej już wszystko jest no, teoretycznie niepoprawnie.
W MySQL jest pewnego rodzaju różnica związana z uchwytem trzymającym tak jakby połączenie. Bo widzimy, że połączenie zapisywane jest do pewnego rodzaju takiej zmiennej MySQL Connection. I tu jest te połączenie tak jakby zaraz na samym końcu zamykane. W MySQLi trzeba w, w bardzo wielu funkcjach te połączenie przekazać do funkcji. W każdej funkcji, której tutaj znajdziemy link, czyli od samego początku może, jak widzimy na przykład takiej, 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 w każdej, gdzie znajdziemy ten link tutaj, musimy wysłać właśnie nazwę naszego, yy, naszego połączenia tutaj. Yy, no tak wygląda właśnie yy, to w tym miejscu. I tu jest ważna yy, uwaga, bo mamy coś takiego jak query, prawda? Multi-query to na razie nas nie interesuje, ale te query. Kiedy tu wejdziemy, to zauważymy, że to też wymaga tego linka tutaj, czyli tego połączenia, bo to coś przechowuje nam połączenie. Czyli kiedy mamy takie MySQL query tutaj, to będziemy musieli tutaj dodać również tak jakby dollar MySQL connection, prawda? No. I teraz y, będą się robiły problemy, bo kurczę, ja teraz mam tutaj tylko jeden plik, a wy pewnie macie setki. I <laughs> jak to zrobić, żeby we wszystkich plikach naraz wszystko się nam pozmieniało, prawda? No na szczęście NetBeans ma taką funkcję. Otóż zrobimy sobie to w taki sposób, że przede wszystkim zmienimy sobie nazwę MySQL Connection, bo jest ona bardzo długa, a to coś będzie się pojawiało dosyć często, bo z query się często korzysta, a nie tylko w tym miejscu trzeba skorzystać z tego. Zmienimy sobie tą nazwę na po prostu dollar database connection podkreślnik handle, czyli jest to uchwyt do połączenia z datą, yy, z bazą danych, tak? Żeby teraz zedytować coś takiego, możemy skorzystać z, takiego, z takiej tutaj funkcji w edit. Replace in project, czyli podmień w projektach. I tutaj możemy powiedzieć, co ma być podmienione, na co. I tutaj na przykład powiem, że chcę podmienić MySQL Connection wszędzie na D B C podkreślnik H. Kiedy teraz dam tutaj find, jak widzimy, on natychmiast nam znajduje, gdzie takie coś zostało, gdzie takie coś jest. Tu możemy sobie to podglądnąć, możemy sobie to ręcznie zmienić, albo tutaj tiknąć i wszędzie się to zmieni. Jeżeli czegoś byśmy nie chcieli zmienić, to wystarczy to odtikować i dany akurat tylko te jedno miejsce się nie zmieni. Czyli daję tick i jak widzimy, wszędzie teraz jest D B C H.
Zobaczmy sobie, czy co by było, gdybyśmy mieli więcej plików. Po prostu stwórzmy jakiś tutaj plik testowy, tylko po to, żeby pokazać, że rzeczywiście to działa na wszystkich plikach, tak? Czyli teraz powiedzmy zmieńmy sobie szybko edit, replace, zmieńmy sobie te D B C H chwilowo na na przykład D B C H dwa, tylko tak, żeby to pokazać, że działa. Tik i jak widzimy, wszędzie zostało podmienione. Powróćmy teraz do wersji poprzedniej, czyli D B C H dwa na D B C H, tak żeby to było poprawnie. Tik i wszędzie jest podmienione, tak? Świetnie. Co, za co powinniśmy się następnie zabrać? Powinniśmy mm, dodać wszędzie do MySQL query, tak jak jest na przykład tutaj, no właśnie te D B C H, prawda? Żeby coś takiego dodać, no to zrobimy w taki sposób. Edit, replace i wpisujemy co? Znajdź mi wszędzie MySQL query, prawda? Oj, przepraszam, bez dolara na starcie. MySQL query w nawias przy okazji jeszcze i podmień na MySQLi query, czyli zmieniamy na improved wersję, nawias, a po nim po prostu dodaj od razu D B C podkreśnik H i do tego przecinek, prawda? Teraz kiedy dam find, jak widzimy, pokazuje nam, co znalazło. Znalazło nam takie coś i znalazło nam takie coś. Wystarczy, że w tym momencie naciśniemy pach i podmieniliśmy na tą nową wersję. I wszystko nam będzie teraz działało w porządeczku, prawda? Ehm, oczywiście e, związanego z MySQL Query. Jednak problem jest dalej taki, że nie podmieniliśmy na przykład w tym miejscu, nie podmieniliśmy w tym miejscu, w tym i w tym. Jednak na przykład zobaczmy jeszcze teraz set character. Czy on wymaga tego linka, czy też nie. Czyli set character set. Jak widzimy, on też wymaga, więc tutaj również musimy dodać D B C H wcześniej. Teraz będzie w porządku. Zobaczmy, czy MySQL Real Escape String również wymaga. Real Escape String. Jak widzimy, on również wymaga tutaj naszego linka, prawda? MySQL i Real Escape String. Czyli potrzebujemy tutaj dokonać takiej właśnie też zamiany, ponieważ to jest często stosowane, to najlepiej właśnie to zrobić przy pomocy takiego czegoś, tak? Następnie co? Tak, dodajemy tutaj nasze i A następnie na samym końcu dodajemy D B C podkreślnik H i oczywiście przecinek, tak? Find, replace i wszędzie jest teraz podmienione na prawidłową wersję. Dodatkowo, jeżeli wyświetlaliśmy gdzieś error i to też musimy skorzystać z tego czegoś, czyli replace in projects, MySQL error, MySQLi error, D B C H, tak? Find, replace i już mamy podmienione. I w tym momencie jeszcze zostały nam tylko takie wartości. Oczywiście jeszcze tutaj MySQLi close. W takich wypadkach, jak mamy to, nie trzeba podawać, z jakiego połączenia korzystamy, bo tutaj po prostu podajemy rezultat, który wiadomo, że był z jakiegoś tam połączenia. I bo, bo normalnie, dlatego trzeba teraz podawać właśnie te połączenia, bo możemy robić połączeń parę naraz, możemy z dziesięć naraz połączeń dać do różnych baz danych, dlatego musimy wiedzieć, do, z którego właśnie tutaj połączenia korzystamy, korzystamy, dla którego akurat chcemy da, dać te zapytanie, prawda? Dla którego aktualnie chcemy ustawić character set, dla którego aktualnie chcemy zrobić real escape string. Po prostu musimy to stwierdzić. Dobra, więc podmieńmy jeszcze te ostatnie, czyli co robimy? Tak, następnie szukamy w naszym wypadku MySQL, podkreślnik na MySQLi, tak? I teraz find i podmieniamy. Zapisuję, teraz to odświeżę tutaj, jak widzimy, otrzymaliśmy wynik. Od teraz korzystamy z MySQLi. Wszystko działa nam w porządku. Jednak jeżeli kiedyś właśnie też korzystaliście z czegoś takiego jak łączenie się z paroma bazami danych naraz w jakichś plikach, to prawdopodobnie wasze zapytanie wyglądało nie tak jak te wyżej tu, tylko tak jak te niżej. I teraz zauważymy, że jest błąd. Z tego względu, że w poprzedniej wersji w MySQL Query, kiedy korzystało się z MySQL Query, kiedy tu wpiszemy MySQL Query, gdy wpiszemy, zauważymy, że ten link identifier wpisywało się po, prawda? Po query, a nie przed query. Teraz trzeba dać go przed. I z tego względu, jak widzimy, mamy tutaj no, takie, takie coś na samym końcu i to nam przeszkadza. Aby się tego pozbyć, to zrobimy sobie replace i następnie robimy przecinek D B C H, tak? I w tym momencie to coś by zostało znalezione.
Tyle, że na chwilkę jeszcze może skorzystamy z samej wersji takiej. Kiedy wpiszę d, przecinek D B C H, to jak widzimy, to wszystko zostało znalezione. Jednak gdybym tutaj dał teraz delete, to jak widzimy, nie zostało znalezione. Nie wiadomo, czy my przypadkiem podczas pisania nie napisaliśmy tu z dziesięć spacji pomiędzy tym przecinkiem, czy też więcej. I z tego względu tutaj będziemy musieli skorzystać z czegoś takiego jak regular expression, czyli teraz będziemy mogli określić, co dokładnie znajduje się, ile tych spacji tutaj i tym podobne. Żeby to określić, to przede wszystkim dolar oznacza coś takiego jak zakończenie linii w, w naszym poszukiwaniu przy pomocy regular expression, więc musimy dać backslash przed nim, żeby go zinterpretować jako zwykły znak. I tutaj ta spacja może wystąpić więcej niż jeden raz, prawda? Lub też może wystąpić, nie wystąpić wcale. Więc dam tutaj po prostu gwiazdkę. W tym momencie zauważymy, że kiedy za każdym razem to odpalę, to to zostaje podkreślone i znajduje nam tu, nieważne ile tu jest spacji. I teraz zostanie, jesteśmy uodpornieni przy tej zmianie, prawda? Więc to sobie wytnę teraz, daję edit, replace, oj przepraszam, nie replace, tylko um, to, czyli poszukujemy coś takiego przy pomocy regular expression i mamy to podmienić na co? Na pustkę po prostu, ma to zniknąć, prawda? Czyli tikujemy, coś tutaj mówi, że nie tak, znalazło coś takiego i znalazło coś takiego i powinno nam podmienić. Podmieniło. No, znikło nam, prawda? W obu przypadkach pozbyliśmy się tego i teraz ładnie nam to działa. Oczywiście regular expression to przed chwilą co powiedziałem, ja to omawiam w kursie poświęconym JavaScript, omawiam w kursie poświęconym pozycjonowaniu stron internetowych. To było takie krótkie, więc nie ma sensu, żebym omawiał wam nie wiadomo jak ten regexp, jeżeli akurat teraz nie znasz, prawda? Jeżeli chcesz to poznać, jak to dokładnie działa, bo zauważyliście, że to jest fajne, no to w tych dwóch kursach jest to omówione. I teraz jest jeszcze jeden problem, zauważymy, że tu, gdy teraz to odkomentuję, zauważymy, że będzie błąd z tego względu, że my podmienialiśmy wszędzie, wszędzie, gdzie występowało coś takiego jak MySQL i podkreślnik na MySQL i podkreślnik. Więc zamieniło również stałą MySQL i, czyli MySQL, czyli taką. A powinniśmy tutaj no, mieć to w taki sposób, że Mamy tutaj duże litery, bo duże litery w tym miejscu powinny być i teraz wszystko działa nam w porządku, ponieważ stałe muszą być no, yy, takich samych liter, jakie są akurat podane, prawda? Duża, yy, tutaj duże, wielkie litery są rozróżniane, natomiast w tym miejscu no, nie są rozróżniane. Tu możemy dać MySQLi, prawda, i też wszystko będzie działało. Czyli gdyby ktoś tam korzystał z jakichś stałych, to też trzeba zwrócić na to uwagę i później pozmieniać no, na prawidłową wersję, czyli, czyli te duże litery. Gdybyście nie chcieli instalować NetBeansa, to możecie oczywiście to zrobić przy pomocy Notepada Plus na przykład, plus plus, to można łatwo ściągnąć z internetu, to jest darmowe. Dajemy szukaj w plikach, następnie tu wpisujemy szukany tekst, zamień na, tutaj podajemy, jaki folder chcemy wybrać, zamień w plikach, pak i to wszystko zostanie też podmienione. O tyle, że w NetBeansie możemy zdecydować, czy chcemy coś podmienić lub też nie, prawda? Mogliśmy tak powolutku sobie przebrać, co nas interesuje, a co też nie. Dobra, pokazałem Wam wszystkie możliwe chyba pułapki, jakie tylko są podczas zamiany właśnie z MySQL do MySQLi. Po wykonaniu tego od teraz tak jakby stosujemy lepsze protokoły, prawda, do uwierzytelnienia, tak jak to tam mówiłem, i już jesteśmy, już przeszliśmy na MySQLi, czyli widzimy, że nie różnią się tak specjalnie konstrukcją od MySQL, prawda, extension. Jednak jeżeli byśmy korzystali już z wersji nieproceduralnej, czy tylko w, z wersji Object Oriented Style, prawda, tej wersji, no to w tym momencie już trochę by się różniło. O niej powiemy sobie w następnej lekcji, ale z tej możecie korzystać, jeżeli po prostu no, <laughs> nie chce wam się uczyć tej nowej, prawda? To wszystko będzie działało dalej poprawnie. Dobra, to by było tyle w tej lekcji. Dziękuję bardzo.